Pamiętajcie, każdą pracą ważny jest odpoczynek. I wiecie co? Odpoczynek, tak co do zasady, ważniejszy niż praca. Nawet jeżeli wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jest. Dbajcie o siebie. Teraz zaczynamy. Są takie akcje dla gamerów, są takie akcje wymierzone w gamerów, które mają sens. Które faktycznie jakby próbują zakomunikować dobre rzeczy graczom, nie? I ogólnie nie jestem przeciwnikiem robienia targetowanych akcji, które są właśnie skierowane do graczy, tak? Gracze, gracze też ludzie, gracze mogą e, jakby się czegoś nauczyć z różnych akcji społecznych, a jednocześnie to jest dość duża społeczność, a więc fajnie, róbmy content, który jest w nich wymierzony. To powiedziawszy, <laughs> chciałem powiedzieć, że są akcje, które, których ja nigdy nie zrozumiem i które nie mają kurwa najmniejszego sensu, nie? I jedną z nich jest genialny pomysł Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. Play by the rules! I jak widzimy na Twitterze, uruchamiamy nową inicjatywę, żeby zwiększyć, zwiększyć świadomość e, praw wojny wśród graczy. Mamy też specjalną niespodziankę w Fortnite dla was. Oglądajcie nas na streamie na Twitchu już dzisiaj o dziewiątej. Więc, szanowny miłośniku Call of Duty, jakby Czerwony Krzyż zrobił specjalnie dla ciebie akcję, żeby wytłumaczyć ci, że kurwa nie możesz strzelać do ambulansów na przykład w strefie wojny, nie? Ale że nie możesz też używać symboli Czerwonego Krzyża, żeby e, jakby w celu, w celu wprowadzenia w błąd twoich przeciwników jako żołnierz, tak? Więc edukacja.
Ten fragment Arma. Ja, ja mam poczucie, że to niekoniecznie zmienia cokolwiek w tej rozmowie. Szczególnie, że no, noż do kurwy nędzy. No, trochę, trochę sobie w gumy lecą z takimi akcjami. Równie dobrze mogliby, kurwa, pacjentów z rakiem uczyć o prawach wojny. Albo, kurwa, entuzjastów morsowania. Ja wiem, że, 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 że niektórym się wydaje, że jak szczelasz w grę ee, e, tego, że, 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 że jak szczelasz w grze, to jest zupełnie tak samo, jakbyś, jakbyś siedział, kurwa, w okopach w Donbasie, ale póki nasi prawdziwi, kurwa, żołnierze z Call of Duty i z Fortnite'a e, nie, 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 nie prowadzą wojen mechami e, na, na przyszłościowym polu bitwy, to tego typu akcje są raczej komiczne, nie? Naprawdę komuś się wydaje, że, że, że to jest ten rodzaj inicjatywy, który najlepiej realizuje e, cele Czerwonego Krzyża. W Armę to nie grają zatwardziali raperzy zabawy w wojnę Rezarus, ale oni mają niespodziankę z Fortnite'a, a nie z Army. Jakby oni na tym streamie e, oni na tym streamie jakby wiecie, oni, a i przepraszam, to nie było z, to nie było z Army, tylko to było z P U B G. Jak już. Więc y, y, może, może, może wiecie, mówmy się, że P U B G średnio, średnio jak, jak real life. Średnio. A oni właśnie celują, kurwa, z tymi swoimi streamami w... Co, co, co tutaj było? Z tego co widzę, to oni nawet powtarzają te streamy.
Także sorki mordy, ale to się, to się kompletnie rozjeżdża z jakąkolwiek sensowną działalnością w tym kierunku. Komunikacja ważnych rzeczy w Fortnite zawsze baza. Mój ulubiony event to było Muzeum Martina Luthera Kinga i ludzie biegali w skórkach Johna Wicka i napieprzali czarnych defaultów biczem. Emotka kobiety kot. Jesus Christ. Obejrzymy sobie teraz trailer gry. Ja zaznaczam na początku, że to jest trailer gry. I jestem super ciekaw. Jestem super ciekaw waszych wrażeń. Bo ja, ja swoje wypowiem wypowiem za sekundkę, nie?
Shots fired! Shots fired!
Where the fuck is Oscar?
Z mojej perspektywy to jest raz, po raz kolejny testowanie kurwa granic. Ja wam powiem tak. Patrząc na U S A, a, gdzie powstaje słynne Cop City i um, jakby psy zastrzeliły prawdopodobnie, znaczy wedle wszelkich wskazań, bez, bez dobrego po- powodu zastrzeliły kolesia, który aktywistę, który próbował oprotestowywać powstanie tego gigantycznego centrum um, treningowego w Marylandzie ma powstać, nie pamiętam w którym, w którym stanie. A robienie super gry o, o, o wielkim, potężnym, bohaterskim policjancie, który chodzi i wszystkich zamordowywuje e, z perspektywy bodycama tego policjanta jest... Ja nie chcę mówić, że to jest niesmaczne, nie? Jest dość oczywistym sposobem, jest dość oczywistym szukaniem kontrowersji. Jest dość oczywistym, dość oczywistą próbą e, pokazania, że zobaczcie, możemy was wyśmiać, kurwa, głupie pacyfisty, a wy i tak tam nic nie zrobicie. Tak? I podejrzewam, że duża część marketingu tej gry będzie oparta na, na, na właśnie rage baitingu, na kurwa szukaniu a, sposobu, żeby, wiecie, w, w, wkurwić, wku, wkurwić głupich lewaków, nie? A studio, które to wydaje, nazywa się Drama. Jakby ja, ja naprawdę wyrosłem z, te, z bycia tak naiwnym, żeby uwierzyć, że oni się tak nazywają, ponieważ robią dramatyczne spektakle. Nie? I wiecie, dla mnie ta gra jest przede wszystkim gówniarska. Nie? Gówniarska, ponieważ próbuje szokować tym, że e, zobaczcie, jesteśmy policjantami, robimy piu-piu do ludzi. I e, jakby próbuje stworzyć w dość widoczny i bezczelny sposób zachętę do tego, żeby właśnie głupie lewaki się wkurwiały na to, że się z nich śmiejemy.
Realistyczna grafika, ona nic nie robi, nie? Eee, jakby konkretnie technika fotogrametrii, czyli technika, nie, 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 nie wiem, czy, czy, czy wiecie, o co chodzi. Fotogrametria polega na tym, ee, że idziemy z aparatami i robimy bardzo wysokiej rozdzielczości zdjęcia całego otoczenia. Tak? I jeżeli jesteście małym studiem, a to w ogóle jest chyba robione przez jedną osobę, z tego co rozumiem, to to oszczędza bardzo dużo czasu. Naprawdę bardzo dużo. Bo jak zrobicie sobie takie skany, to możecie do nich dodać co chcecie, możecie odjąć od nich co chcecie, ale na przykład nie musicie budować architektury, nie? To ona jest, ona jest zbudowana. Wy, ponieważ macie zdjęcia z tych samych obiektów z kilku stron, to jak je wrzucicie do oprogramowania, to jesteście w stanie wyrenderować faktycznie otoczenie, jakby poskładać je sobie z puzelków. Fotogrametrię stosow- stosuje jedno polskie um, studio z wielkim tego, um, z wielkim zapałem. E, I ono się nazywa, zawsze zapominam, więc muszę sobie podejrzeć na Steamie, Farm pięćdziesiąt jeden. I ja myślę, że to już wam bardzo dużo powinno powiedzieć, ponieważ stawiam, że większość z was nigdy o Farm pięćdziesiąt jeden nie słyszało. A nawet jeżeli słyszeliście, to myślę, że o większości ich gier albo nie, nie wiecie, albo nie graliście, albo e, jakby nawet jak zagraliście, to się przesadnie nie, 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 nie jaraliście. Bo Farm pięćdziesiąt jeden zrobiło Get Even, zrobiło właśnie Czernoby- Czernobylitę, czy, czy Chernobylite e, i zrobiło jeszcze jedna gra, jeszcze jedną grę w Czarnobylu, jak ona się nazywała? Eee, Czernobyl... A może mi chodzi o Czernobyl V R, może masz rację. Eee, do tego zrobiło właśnie World War trzy, które ma być realistyczną szczelanką wojenną, e, która polegała na tym, że oni sobie zrobili i odtworzyli, że, że, że oni odtworzyli między innymi Złote Tarasy jako pole bitwy do, do trzeciej wojny światowej. Ja kiedyś się wypowiadałem na ten temat, że uważam, że to jest, że to nie jest cool, nie? Że jakby to jest przeciwieństwo zrobienia czegoś fajnego. To jest jakby pokazanie, że Zobacz, w twojej rozrywce pokażemy ci, że, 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 że e, miejsca, do których możesz często chodzić albo które możesz znać, są idealne do mordowania ludzi. I jakby ja krytykowałem ich za to więcej niż raz, także tutaj na streamach. I ja dalej uważam, że to, co oni robią, jest gówniarskie pod tym względem. Natomiast jakby to jest dalej krok mniej niż to, co oglądamy tutaj. I wiecie, ja rozumiem, że wiele, wiele osób w branży gamingowej ma, ma problem z takimi e, konceptami jak empatia, nie? A, I ja rozumiem, że, że wielu ludzi wewnątrz, ludzi siedzących na, na, na tych wszystkich, kurwa, wiecie, Redditach, a, komentujących na YouTubach i żyjących tymi grami komputerowymi, a, że oni, kurwa, im powiedzenie, że coś jest nieetyczne, to co najwyżej śmiech wygeneruje i niewiele więcej. Bo wiem, bo jakby miałem swego czasu przecież jako dziennikarz gamingowy dużo kontaktu z prawdziwymi gamerami. Natomiast ja, ja cały czas uważam, że właśnie ci prawdziwi gamerzy troszeczkę nie doceniają tego, że te ich wszystkie, że te wszystkie wydarzenia, że to wszystko, co się dzieje, że to się dzieje w, w prawdziwym świecie. Że oni mogą sobie fantazjować na temat tego, jak to super by było szczelać się pod Bramą Brandenburską albo w Złotych Tarasach, albo jak fajnie by było biegać i właśnie larpować w tej grze, którą przed sekundą widzieliśmy, policjanta strzelającego do złoli z bodycamem. Ale oni troszeczkę nie rozumieją, że oni nie żyją na bezludnej wyspie, otoczonej niczym w szczególności, gdzie opinia kogokolwiek poza nimi samymi się nie liczy. I ja wydaje mi się, że tego typu projekty, a szczególnie zachwyt nad tego typu projektami właśnie przez tych kurwa korowych kretynów, bardzo obnaża to, że wielu graczy jest, jest zdecydowanie za głupich, żeby prowadzić dorosłą dyskusję, a jednocześnie wewnątrz tego środowiska cały czas się wzmacnia ten przekaz, że my tylko nie chcemy polityki w naszych grach i czemu, czemu robicie rzeczy polityczne o naszych rzeczach, które są tylko o mordowaniu ludzi, co jest najmniej polityczną rzeczą ever.
Wiecie, ja, ja całkiem, całkiem szczerze powiem, że e, ja oglądam taki kanał, który, kanał, który nazywa się Dice Tower, nie? E, oni e, robią recenzję planszówek. I ja ogólnie bardzo lubię oglądać, to robią jakieś top dziesięć najlepszych planszówek, a to robią newsy, a to coś. Ja lubię ich oglądać ogólnie. I jakby ta ekipa, która to robi, jest całkiem spoko. Oni jakby przez większość czasu mają ten komfort, że oni rozmawiają sobie o planszóweczkach, więc oni jakby nie muszą się zajmować w ogóle politycznymi tematami. A, i ja zupełnie tego od nich nie oczekuję, żeby nie było, tak? To, to nie jest tak, że ja mam jakieś tutaj wielkie, kurwa... Żądam, żeby oni się ustosunkowywali do wszystkiego. Aczkolwiek jedna babka, która u nich siedzi, już kilka razy podczas właśnie różnych materiałów powiedziała, że ona nienawidzi gier, które wciskają jej politykę do gardła. I mówiąc szczerze, to jest jedyna osoba, której nie lubię z całej tej ekipy, nie? Dokładnie przez to. Wcześniej nie miałem z nią żadnego problemu, nie? Naprawdę żadnej kosy. Ale jak usłyszałem to kurwa po raz kolejny, to mówię... Mam nadzieję, że ty kurwa nie głosujesz, nie? Bo o ile ja wiem, że, że, że ona jest w U S A i jej, jej kretynizm mnie nie dosięga, to, to dalej po prostu mam moją taką, wiecie, gut reaction jest spoko, ale wypierdalaj. <laughs> Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa, pojedynczej nieskończoności Flavius, L A W Z K i Janek oraz kto panu tak skasztanił, dawczynie kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, yy, dawczynie pizzy Adam Pawłowski, Ranafek, Krzysztof Karoliński, Ewa Sadowska oraz Szefo, dawcy kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, Hypatia, Grom Mefisto, Samrion, Bartłomiej, Bechanort, Eryk Foss, Marok W, Łukasz Puchalski, Dawid Jużniewski, Smoki Dora oraz Chrysku. Osoby dające kawę, Kropser, Jarosław Terlikowski, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Michał Szadziewski, Miku trzydzieści dziewięć X, Kot Gruszka, I C A K R Tifo, Julia Esz, X L S, Maciej oraz Adam. I osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Poczek The Boss, Dziad Chmielarz, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Empatii Master trzy tysiące, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Cika Kaczka, Maciej Dzieliński, Sylwester Ruba, Daro, Klusek, Adrian Gamil, Wróbel, Misiek oraz Lakardar! Yo!